Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Potem Jezus udał się za jezioro Galilejskie, czyli Tyberiadzkie. Szedł za nim wielki tłum, bo widziano znaki, jakie czynił na tych, którzy chorowali. Jezus wszedł na wzgórze i usiadł tam ze swoimi uczniami. A zbliżało się święto żydowskie Pascha. Kiedy więc Jezus podniósł oczy i ujrzał, że liczne tłumy schodzą do Niego, rzekł do Filipa: skąd kupimy chleba, aby oni się posilili? A mówił to, wystawiając go na próbę. Wiedział bowiem, co miał czynić. Odpowiedział mu Filip: za 200 denarów nie wystarczy chleba, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać. Jeden z uczniów jego, Andrzej, brat Szymona Piotra, rzekł do niego: jest tu jeden chłopiec, który ma 5 chlebów jęczmiennych i 2 ryby, lecz cóż to jest dla tak wielu? Jezus zatem rzekł: każcie ludziom usiąść. A w miejscu tym było wiele trawy. Usiedli więc mężczyźni, a liczba ich dochodziła do 5000. Jezus więc wziął chleby i odmówiwszy dziękczynienie, rozdał siedzącym. Podobnie uczynił z rybami, rozdając tyle, ile kto chciał. A gdy się nasycili, rzekł do uczniów: zbierzcie pozostałe ułomki, aby nic nie zginęło. Zebrali więc i ułomkami z 5 chlebów jęczmiennych, które zostały po spożywających, napełnili 12 koszów. A kiedy ci ludzie spostrzegli, jaki cud uczynił Jezus, mówili: ten prawdziwie jest prorokiem, który miał przyjść na świat. Gdy więc Jezus poznał, że mieli przyjść i porwać go, aby go obwołać królem, sam usunął się znów na górę. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Każcie ludziom usiąść. Usiądźcie, proszę.
Drodzy, bardzo krótko. Uwielbiam Jezusa w tym fragmencie Ewangelii, szczególnie w Jego ludzkim podejściu, w Jego zwyczajności, w Jego dowcipie, poczuciu humoru, w Jego przyjaźni z apostołami, w Jego byciu zwyczajnym, ale zwyczajnym Bogiem. Czyni znaki na tych, którzy chorowali. Pamiętajmy o tym, zwłaszcza gdy nosimy w sercu kogoś, kto zmaga się z chorobą. Ale widzimy tego Jezusa, który pomimo całego tego bólu i trudności, z którymi się spotyka na co dzień, pomimo tego zła, z którym obcuje na co dzień, potrafi zachować tę niesamowitą pogodę ducha. W czym ona się zdradza? W gestach i w słowach. Pan Jezus idzie sobie z apostołami za Jezioro Galilejskie, tam gdzie nikt nie chodzi, bo to podejrzane, tam gdzie nie chodzi, bo tam są ludzie, z którymi nie wolno się zadawać. Pan Jezus tam idzie. Idzie z tymi, których kocha. Idzie na taką przechadzkę z przyjaciółmi. Siadają sobie na górze i patrzą, co się dzieje. Jedni bardziej uważnie, inni może mniej. Andrzej widzi i zanotował, że przychodzi dziecko, które ma 5 chlebów jęczmiennych, 2 ryby. Siedzą i obserwują, co się dzieje. I zaczynają żartować. Żartować. Pan Jezus zaczyna żartować. Oni mają bardzo poważny, poważny problem. Ale to Pan Jezus zaczyna. Skąd kupimy chleba, aby oni się posilili? Pan Jezus podpuszcza apostołów. Wiedział, co miał robić. Wiedział, co miał czynić. Mówił to, wystawiając go na próbę. Na co dzień często doświadczamy takiej sytuacji, kiedy pytamy kogoś, tak naprawdę, a co byś zrobił? Wiemy, co mamy robić. Pan Jezus żartuje z Filipa.
Filip przejęty, czyli żart się udał. Za 200 denarów nie wystarczy chleba, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać. Apostołowie jeszcze tego żartu może nie wyczuwają, ale uczestniczą w całej scenie i dają się Jezusowi prowadzić. Takiemu Jezusowi bardzo ludzkiemu, który żartuje, odpuszcza, który jest towarzyszem drogi, nie jest zwykłym sędzią, nie jest odległym Bogiem. Jest takim przyjacielem na wyciągnięcie ręki. A dobrze mieć przyjaciela, który jest przy okazji wszechmogący. Jest tu chłopiec, który ma 5 chlebów jęczmiennych i 2 ryby. Ale co to jest na tak wielu? Drodzy, Pan Bóg potrafi nawet z tego niewiele, które do Niego przychodzimy, nakarmić 5000 mężczyzn. Pomyśl może dziś przed Najświętszym Sakramentem, co jest Twoim chlebem jęczmiennym, 2 rybami, czyli czymś takim, co w Twoich oczach być może jest czymś niewielkim, naprawdę nieznaczącym, niepozornym. I oddaj to Jezusowi we wspólnocie, jak to dziecko za wstawiennictwem przez ręce Piotra lub przez ręce Andrzeja. Oddaj to wszystko Jezusowi. Pan Jezus nie pozostaje obojętny na ofiary, które Mu składamy. Nigdy nie zostaje obojętny na ofiary, które składamy Mu z czystym sercem. Jezus wziął chleby, odmówiwszy dziękczynienie, błogosławił. Pan Jezus odmawia dziękczynienie. Błogosławiony jesteś, Boże, za te dary, które otrzymaliśmy. Pan Jezus błogosławi każdego składającego ofiarę, ale nie zatrzymuje się. Rozdaje siedzącym to, co jest pobłogosławione. Nie można iść za Jezusem tylko po to, żeby się dobrze czuć. Jeśli się idzie za Jezusem, to ostatecznie po to, żeby w pewnym momencie pójść z Jezusem tam, gdzie On chce być. Pójść za Jezusem to w pewnym momencie wyjść nawet przed Niego, być posłanym przez Niego i iść do tych wiosek i miast, do których On sam przyjść zamierza.
Ale żeby tego dokonać, trzeba oddać Mu. To niewiele. Te chleby jęczmienne, te ryby, to niewiele, które mamy. On będzie wiedział, co i jak z tym zrobić. Zbierzcie pozostałe ułomki, aby nic nie zginęło. To jest logika Boga. Nasz przyjaciel tutaj objawia się jako potężny, miłosierny Bóg, dobry pasterz, aby nic nie zginęło. Taki jest nasz Bóg. Taki jest Jezus Chrystus. Nie da nam zginąć. Będzie nas żywił, będzie nas karmił, będzie nas prowadził i nie da nam zginąć. A do tego jest bardzo pokorny. Kiedy chcieli go obwołać królem, sam usunął się im z oczu. Usunął się znów na górę. Dziwne słowa, przecież w ostatnią niedzielę obchodziliśmy uroczystość Chrystusa Króla. Przecież nie chciał być królem. On nie chce być królem takim jak inni królowie tej ziemi. Jego królowanie rozpocznie się krótko po tych scenach nad Jeziorem Galilejskim. Jego królowanie rozpościera się z tronu, z krzyża. I to królowanie dodaje nam odwagi i otuchy, że tak jak ta ofiara była miła Bogu i dała zbawienie, tak samo każda nasza najmniejsza ofiara złożona na ołtarzu przed Chrystusem, przed Bogiem, ma zbawcze właściwości dla nas samych i dla tych, którym będziemy rozdani, dla tych, którzy przyjmą nas, nasze życie z rąk Boga. Drodzy, jesteśmy darem. I jeśli kiedykolwiek przyjdzie Ci do głowy myśleć, że może to nie ma sensu, że nie masz nic do zaoferowania, pamiętaj, że Twój i mój Bóg chce, żebyśmy byli darem. Żeby dobrze zapamiętać te słowa i to, że Pan Bóg ma nas błogosławić, że chce nas błogosławić, każdą naszą ofiarę i posyłać. Musimy sobie to dobrze zapamiętać. Dlatego mamy tutaj jeden z 12 koszy ułomków, które pozostały.
I za chwilę zaczerpniemy z tego kosza, żeby pamiętać, jak dobry i jak nieprzewidywalny i jak żartobliwy jest nasz Bóg.